Dziś opuściliśmy miasto Chengdu. Odwiedziliśmy pandy i samo miasto, w sumie spodziewaliśmy się wielkiego blokowiska, jak to po dużym mieście, a miasto nas bardzo pozytywnie zaskoczyło. Okazało się bardzo zielonym miastem. Bardzo dużo bluszczu, bardzo dużo zieleni, drzew, nawet na dachach budynków. I przez to nie czuliśmy tego klimatu wielkiego miasta, wielkiego blokowiska, tylko czuliśmy się tak bardziej swojsko. Jedzenie było bardzo dobre, pandy były przepiękne, samo miasto też było ładne, więc było bardzo fajnie. Polecamy każdemu Chengdu. Natomiast teraz znajdujemy się w miejscowości Wulong, z której jutro będziemy jechać na piękne, krasowe zjawiska, jak trzy naturalne mosty skalne, jaskinie oraz inne atrakcje krajobrazowe Parku Narodowego Wulong. Mieliśmy ostatni autobus. Jest całkowicie pusty, tylko my w nim jesteśmy. I dyskoteka! Ale przerwę w jeździe, bo kierowca sobie wyszedł na fajkę. Dziś jesteśmy w Krasach koło Wulong, a tutaj taka fajna usługa. Jak nie chcesz wchodzić bądź schodzić, mogą cię Chińczycy wnieść na krzesełku. Albo znieść. Dokładnie.
不要爱上我的舞步，快快凝神注视你心中的欢喜，双眼。
A tutaj kręcili film Przekleństwo Złotego Kwiatu. Na pewno słyszeliście. Każdy o tym filmie słyszał, przynajmniej w Chinach. Czyli 20% ludzkości słyszało.
一喝下去，你慢慢看不清。
Być trzy mosty. Jesteśmy właśnie pod jednym. Pod pierwszym mostem.
觉得疯狂让你着迷，梦里面的场景不需要说明，自己要清醒才能遇见你。摇曳在风里，做你的倒影，变成美好梦境。目光在游移，危险的距离，微笑背后藏的秘密。我对你的追逐从未停止，绽放在舞台是我的开始。
W tym przepięknym krajobrazie, jakim są trzy naturalne mosty w Parku Narodowym Wulong, był kręcony film Transformers Wiek Zagłady. Pewnie pamiętacie tę scenę, kiedy pojawiły się dinozaury i Optimus na T-Rexie wjechał z buta i zaczął siać rozpierduchę. To właśnie było tutaj. A tam widać miecz oraz drugi z trzech naturalny most. Ten się nazywa Qinglong. No i ostatni most przed nami. A tutaj jest drzewo sandałowe. Wieje sandałem.
Z masłem.
会用独特招式，远行姐姐是什么名字？没听说的故事，打听别太放肆。关于我落下一片繁华的春雨，想念你没懂的心里。枫叶弥漫了儿时的记忆，眺望孤单风景和慢慢消失的你，只有一个人知道。
Nie wiem, czy też to widzicie, ale tam tu są oczy, tu jest nos i tu są usta i to wygląda jak goryl z filmu King Kong. Wczoraj opuściliśmy piękne, krasowe krajobrazy Parku Narodowego Wulong. O 15 zaczęliśmy łapać stopa w stronę Zhangjiajie, Parku Narodowego. I złapaliśmy stopa jakieś 200 km i tutaj spędziliśmy noc na stacji. Dzisiaj niestety Aura przygotowała nas na przeboje z łapaniem stopa, ponieważ pada deszcz. Lekki, bo lekki, ale pada. I nie jest to przyjemne. Jest trochę chłodno, bardzo mgliście, jak zresztą widać. A w sumie to nie widać. I mamy zamiar dzisiaj dojechać do Zhangjiajie. Zostało nam 250 km. To jest do zrobienia, tylko że niestety ruch na tym serwis area jest trochę słaby.
Skończył się Golden Week.
Kończył się Golden Week wczoraj i ruch jest słaby. No zobaczymy. Mam nadzieję, że złapiemy jakoś stopa i nie będziemy musieli tu spędzić kolejnej nocy. Dzisiaj, mimo tego, że pogoda mglista, wygląda na deszczową, będziemy zwiedzać Park Narodowy Wulingyuan w mieście Zhangjiajie, znany szerzej jako Avatar Mountains, dlatego że właśnie tu był kręcony film Avatar.
Jest to bardzo duży park. 3 dni się go zwiedza. A i tak chyba wszystkiego nie zobaczymy przez te 3 dni. Będziemy się poruszać na własnych nogach plus busikami, które są wewnątrz parku. W pięknym punkcie widokowym. Tylko że nic nie widać. No nie dość, że złapał nasz deszcz, to jeszcze wszędzie jest mgła. Ale tak czy siak jest tu przepięknie. Przeszliśmy sobie tamtą ścieżką. Wygląda fajnie. Ale w sumie ma jakieś prawie 6000 schodów pod górę. I doszliśmy do rozwidlenia. Jedna droga idzie tam, a druga droga idzie tam. I oczywiście my musimy iść tam.
Nie będę miała stalowych pośladków. Po tych 3 dniach to mają mi zwrócić za bilet.
Na viewpoincie widoczki są takie na zdjęciu, a na viewpoincie widoczki są takie. Więc trochę straciliśmy przez tą mgłę. Niczym Rocky Balboa. Wbiegamy po kilku tysiącach schodów. I nie wiemy, co nas czeka na końcu. Tylko my wspinamy się po schodach.
Of the tiger, face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. They stack the odds, still we take to the street for the kill with the skill to survive.
W szczycie góry, na którą wchodziliśmy, znajduje się wieża widokowa. Ale dzisiaj mamy ogromnego pecha i nie tylko, że mgła nam przeszkadza w oglądaniu, to wieża jest zamknięta. Więc musimy się obejść smakiem i patrzeć na widoczki z poziomu platform widokowych. Udało się dotrzeć na szczyt schodów. Mgła jeszcze nie ustąpiła, ale już prawie. Jakieś widoki się zaczynają. Może będziemy mieli szczęście i będą jeszcze lepsze. Miejmy taką nadzieję.
Nawet pojawiają się jakieś widoczki. A tam w tle widać windę zrobioną dla turystów w górach. Weszliśmy na górę, tu pojawiły się widoczki. A spytałby się ktoś, skąd w ogóle takie dziwne kształty i górki się wzięły? A otóż to były kiedyś zwykłe góry, ale przez to, że piaskowiec jest dosyć miękki, po prostu erozja wodna i wietrzna ukształtowały przez miliony lat takie właśnie kształty. I te skałki dalej erodują, są coraz węższe i coraz niższe. Grawitacja im również nie pomaga. Także za kilka milionów, na dużo lat, te skałki znikną całkowicie, rozsypią się w pył.
Pierwszy dzień zwiedzania Parku Narodowego Zhangjiajie za nami. Na początku trochę nam przeszkodziła mgła, ale później już było bardzo fajnie. Mgła się przerzedziła i zaczęły się piękne widoczki. Jutro kolejny dzień zwiedzania. Idziemy na inną część parku i znowu będziemy 10 godzin łazić po schodach, ale dla takich widoczków warto. Zwiedzanie Parku Narodowego Zhangjiajie, dzień drugi. Zaczęliśmy od spacerku wzdłuż strumienia, a później się będziemy wspinać po schodach. Dzisiaj pogoda jest świetna, widoczność całkiem dobra, więc mamy nadzieję, że zobaczymy dzisiaj z rana więcej niż wczoraj. Małpy się nauczyły, że ludzie za sztuczkę dają jedzenie.
大声呼唤你，希望再次和你一起，永远不分离。
Patrzcie. No jest taka duża skała, ale ludzie dbają o bezpieczeństwo. Przychodzą tutaj i podpierają ją patyczkami. Gdyby nie te patyczki, to ta skała już dawno by się zawaliła. No a jak ta skała by runęła, to reszta tu jest jak domino. Cały park by się zawalił. Dlatego trzeba podpierać skały patyczkami.
在我们里，大声呼唤你。
Było super spokojnie. Spotkaliśmy może 3-4 osoby na szlaku pieszym. Była cisza, spokój, kontemplowanie natury, obcowanie z dziką przyrodą. Aż doszliśmy do miejsca, gdzie dojeżdża winda. I niestety teraz jest tak. Wszędzie pełno ludzi.
再次和你一起，永远不分离。告诉自己，不要再想你，甜蜜回忆都只是过去。有了他的你，有自己天地。
为你的心，永远放心底。多少次在我梦里。
Naprawdę widok zapierający dech w piersiach i ukazujący potęgę natury.
大声呼唤你，希望再次和你一起。
Radziło od chińskich turystów. Jeszcze a propos chińskich turystów, to nie jest tak, że my na nich narzekamy, dlatego że oni tu są. No to, że oni tu są, to mają takie święte prawo zwiedzać swój własny kraj. Nomen omen piękny. I nikt im tego zabronić nie może. Narzekamy dlatego, że oni po prostu nie potrafią zwiedzać z poszanowaniem przyrody, jak i drugiego człowieka. Jedną rzeczą jest to, że pierdzą, charkają, smarkają, bekają, co jest obrzydliwe, ale to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, bo to jest część ich kultury. Natomiast to, że się pchają, popychają, wpierdzielają się w kadr i nie szanują innego człowieka, który zwiedza razem z nimi, tego nie jestem w stanie zrozumieć. Ale chyba najgorsze co jest, to to, jak w wąskim przejściu, gdzie nie ma szans jedna osoba drugiej wyminąć, chiński turysta nagle się zatrzymuje, bo akurat w tym momencie, w tym przejściu musi wsadzić coś do plecaka, bądź wyjąć coś z plecaka, bądź po prostu oglądnąć się, co się dzieje za nim. To mnie chyba wkurza najbardziej. I cały tłum za nim musi stanąć.
希望再次和你一起，永远不分离。
No to schodzimy po takich oto stromych stopniach. A wchodziliśmy po takiej drabince.
Hanging tough, staying hungry. They stack the odds, still we take to the street for the kill with the skill to survive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our.
I na tym kończymy drugi dzień zwiedzania Parku Narodowego Zhangjiajie.
Jest to naturalny wielki mur. Ja nie widzę, żeby on był podobny do wielkiego muru tego, który jest na północ od Pekinu, ale tak to nazwali. Dzień numer 3 w parku Zhangjiajie przywitał nas ulewą.
哪个是玉屏啊？
I tak wyglądamy dzisiaj. Ale za to dotarliśmy na miejsce,
周三应该是吧？
w którym latał Jack Sully, jak widać. Czy jak on tam miał się nazywał? Chyba Jack Sully. Wrócił deszcz. I niestety widoczki są takie, jakie widać. I tak przez ostatnie 20 minut.
Klopiki i inne zjawiska pogodowe.
Wracamy już z ostatniego dnia zwiedzania Parku Narodowego Zhangjiajie. Park Narodowy sam w sobie jest bardzo ładny. I jak ktokolwiek będzie kiedyś w Chinach, to z całego serca polecamy odwiedzić tenże park. Bilet do parku kosztuje 228 juanów w sezonie, czyli do końca października. Poza sezonem 118. I jest ważny przez 4 kolejne dni od kupienia. Park jest na tyle duży, że te 4 dni można optymalnie sobie go pozwiedzać. My użyliśmy tylko 3 dni z tych 4, z czym, że łaziliśmy w parku po 10-11 godzin każdego dnia, więc da się w 3 dni praktycznie całość zwiedzić, ale no trzeba się spiąć, wstawać codziennie rano o 6 i być tu prawie na otwarcie i siedzieć do zamknięcia. A park otwarty jest od 7:30 do 19. Po parku poruszamy się, poza tym, że piechotą, to pomiędzy szlakami są darmowe busiki, które mają parkingi przy początkach szlaków. Dla ludzi, którzy nie chcą chodzić, również przy początkach i końcach szlaków są zazwyczaj kolejki linowe, bądź windy, bądź jakaś inna kolejka naziemna. Więc wcale nie trzeba tak dużo chodzić. Można zwiedzać Zhangjiajie, poruszając się Kolejkami linowymi. A pomiędzy kolejkami są autobusy darmowe tak czy siak. Następna rzecz to jest kwestia noclegu. Jeżeli ktoś by chciał tu przyjechać, to najlepszą opcją jest albo zarezerwować sobie hostel w miejscowości Wulingyuan przy samym wejściu do parku, wschodnim wejściu do parku, bądź poszukać hostelu w samym parku, bo też są, i spać w parku przy szlaku, bo spanie w miejscowości Zhangjiajie to jest narażanie się na kolejne koszty, czyli 26 juanów od osoby w dwie strony kosztuje bilet z Zhangjiajie pod wejście, więc codziennie trzeba by jeździć tym autobusem pod wejście, wchodzić i wieczorem wracać. Zatem te autobusy trochę zapchane są wieczorami, więc no, ciężko by było. Dlatego lepiej spać blisko wejścia bądź na terenie parku. Jutro będziemy odpoczywać po Zhangjiajie, a w niedzielę ruszamy w stronę starożytnego miasta Fenghuang i dalej na południe w kierunku Wietnamu.